Dobra, trzeba wykonać telefon do... No. Do Aidena. Sio.
Halo?
Łódź jest gotowa?
Sia. Ja.
Dobra, jestem już blisko.
Dobra.
No, cześć.
Cześć.
Kurwa. A w sumie pójdź to, dobra. Tu gdzieś powinna być łódź. Siema James. Gdzieś tam chyba też jest. Gdzieś tam chyba też jest. Michael. Dobra. Ta Michael pewnie gdzieś w środku łodzi jest, co nie?
No tak, tak.
Dobra. Jesteś na to gotowy, Aiden?
Dobra, to płyniemy. Mhm.
Żeby zapomnieć o tym wszystkim. Zacznijmy nowy temat, nowe życie. Witam po tym jakże dziwnym odcinku z wytłumaczeniem dlaczego, po co i na co. Mianowicie już się tłumaczę, mianowicie dlaczego zakończyłem Lukasa. Widzowie, ja na tą serię mam bardzo dużo pomysłów. Bardzo dużo pomysłów, bo około na jakieś chyba 20 albo 30 odcinków. Tylko problem jest taki. Brakuje ludzi. I to jest w sumie jedno z tych właśnie rzeczy. Brakuje ludzi na jakby na po prostu na nagrywki. Więc na takie nagrywki, które na przykład ja mam, potrzebne są szczerze, chociaż od 6 do może 8 osób. Albo od 5 do 8. Więc no. Tak tylko chciałem po prostu powiedzieć. Więc nie kończę dlatego, bo mi się nie chce, bo bardzo chcę. Tylko po prostu mnie to limituje niestety. Przez ilość ludzi, która się pojawia na tych nagrywkach. Więc no. Tyle ode mnie. Cześć.